Wchodząc na drogę Bożą. Pff. Gorzka prawda jest podobna do gorzkiej czekolady. Na początku niesmaczna, ale zdrowa, bo przywraca nam wolność. Gorzka czekolada jest o wiele zdrowsza niż ta, która zawiera w sobie bardzo dużo cukru. Przestań słodzić, a zacznij mówić prawdę. Prawdę, która także i mnie wiele kosztuje, żeby ją usłyszeć o sobie, ale także prawdę, żeby powiedzieć drugiemu człowiekowi. Tę prawdę, którą głosił Jan Chrzciciel, prorok Eliasz i Jezus. Szczęść Boże, pokój, dobro. Zapraszam Was na franciszkański poranek, nietypowe słowo o nietypowej porze. Zapraszam. Tę prawdę głosił też święty Jan Paweł drugi, który mówił w Kielcach do tych, którzy przerywali jego homilię oklaskami takie oto słowa. Przestańcie mi klaskać, a zacznijcie mnie słuchać. Bóg w historii zbawienia posługuje się prorokami na dany czas. W dzisiejszej liturgii słowa słyszymy o proroku Eliaszu, o Janie Chrzcicielu, ale także dla mnie współczesnym prorokiem, dla wielu już zapomnianych jest rzeczywiście święty Jan Paweł drugi. Jezus wypomina uczniom, ale wypomina także nam, słuchaczom Słowa Bożego, że czytamy, a nie potrafimy zrozumieć słów, które słyszymy, które mamy przed sobą. Słów, które wzywają nas do czego? Do nawrócenia. Nawrócenia, które ma nas na nowo wprowadzić na drogę Bożą. Wchodząc na drogę Bożą, poznajesz siebie w Bogu. Jan Chrzciciel, to o czym mówi dzisiaj Jezus w Ewangelii, mówił do swoich słuchaczy rzeczy niewygodne. Mówił: nawracajcie się, czyńcie pokutę.
Dzisiaj też, kiedy słyszymy o pokucie, o nawróceniu, lubimy często zwalać na drugiego. Przecież to mnie nie dotyczy. Nie potrafimy usłyszeć nieraz o sobie samych gorzkiej prawdy w sobie samych, poprzez brak czasu, poprzez brak rachunku sumienia. Spróbujmy w tym czasie Adwentu, półmetek, przygotowujący nas na paruzję, ponowne przyjście Jezusa Chrystusa, zobaczyć siebie na drodze Bożej. I wtedy ta gorzka prawda stanie się dla nas słodyczą. Szczęść Boże, pokój i dobro. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na kolejny odcinek, a teraz Wam błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Trzymajcie się. Smacznego śniadania, obiadu, podwieczorka, kolacji, kawy lub po prostu dobrego dnia.